Pierwszy słoik to opłaty stałe, gdzie powinniśmy przeznaczać pięćdziesiąt pięć procent przychodów. Drugi słoik to większe zakupy, gdzie na ten cel powinniśmy przeznaczać dziesięć procent naszych przychodów. Trzeci słoik to edukacja, też dziesięć procent. Czwarty słoik to przyjemności, piąty słoik inwestycje i szósty słoik pięć procent pomoc innym. Teraz omówię każdy słoik, żeby nie było wątpliwości, co w danym słoiku powinno się znajdować. Pierwszy słoik to jest pięćdziesiąt pięć procent naszych zarobionych pieniędzy. Będzie ich tam aż tak dużo z oczywistego powodu. Najwięcej wydajemy na pokrycie kosztów życia codziennego. Ponad połowa naszej pensji musi więc być przeznaczona na zakup żywności, opłatę rachunków typu prąd, czynsz, gaz czy media, spłatę ewentualnych kredytów, zakup paliwa lub biletów komunikacji miejskiej czy inne codzienne stałe wydatki.